Cześć siemano, po gali Hybrid M M A osiem, ze mną jest Michał Hawro, cześć siemano.
Siemanko, witam wszystkich.
No gratuluję świetnej walki z Patrykiem Likusem. Czy taki był plan właśnie?
Oczywiście plan był taki, żeby wygrać i generalnie w dużej mierze został ten plan zrealizowany, no bo takimi, jakbym miał wymienić kilka czynników, które były gdzieś tam naszym planem, to, no to właśnie tak jak zawsze, niskie kopnięcia, nie tylko na łydkę, ale też trochę powrót do klasyki i okopywanie uda. No i przede wszystkim y, główną częścią planu było zachowanie takiego spokoju cały czas. E, no w walki z Patrykiem mają to do siebie, że trzeba być e, czujnym cały czas, co pokazała na przykład jego walka z Piotrkiem Olszynką, gdzie gdzieś tam w ostatnich sekundach wystrzelił ten obrotowy łokieć. No i generalnie e, bardzo fajną rzecz, która zapadła mi w pamięci, powiedział mi mój trener Patryk Żydek zaraz przed wyjściem e, do klatki, powiedział mi: zaufaj instynktowi i to jest w dużej mierze gdzieś tam zawsze plan, żeby temu instynktowi ufać. Jak czuję, że coś może wejść, to po prostu w ten swój instynkt wierzyć. Też plan był e, taki, żeby w tych zapasach, nawet jak coś złego się stanie, nie panikować, nie szukać tego wstawania za wszelką cenę. No i też to w zasadzie w stu procentach udało się zrealizować, bo albo gdzieś spokojnie odbudowywałem pozycję i potem sweepowałem, albo w te pierwsze tempo udało się wstawać. No, jestem bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o właśnie ten podpunkt, jakim jest realizacja planu.
A Patryk czymś się zaskoczył, no bo dużo robił tych takich ekwilibrystycznych akcji. No i też według mnie zaskoczeniem były to obalenia.
Kurczę, one mnie w pewien sposób, to, trochę trzeba ten wątek rozwinąć, bo fakt tego, że on chciał obalać, mnie nie zaskoczył, bo czułem, że tam parę ciosów weszło, że go trochę w tej stójce rozmiękczyłem, więc no, jak ci nie idzie stójka, to to przewracanie jest naturalnym następstwem, ale na szybko oceniam, że zaskoczyła mnie jedna rzecz, mianowicie, że Patryk ma aż tak długie ręce, bo on schodził w te nogi, to było bardzo widoczne, ja robiłem krok do tyłu i tak teraz to sobie z, jakby z przebiegu walki przypominam, że czułem się relatywnie bezpiecznie, a on i tak gdzieś w stanie był mnie złapać, bo ma rzeczywiście te witki takie szczupłe i dosyć długie, jak inspektor Gadżet, gdzieś mu te ręce się, ręce Gadżeta i gdzieś był mnie w stanie złapać, ale za każdym razem udało się wyjść obronną ręką, więc to mnie cieszy.
Ręce, ręce gadżeta, nie?
E, no i zaskoczył mnie Patryk, no tym, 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 tymi backfistami i tak dalej mnie nie zaskoczył, no bo to jest w walce coś jakby ekwilibrystycznego, ale w stylu Patryka to jest taka podstawa, więc to nie miało prawa mnie zaskoczyć. Jedynie czym mnie zaskoczył, to na koniec pierwszej rundy trafił e, dość mocno obrotówką na bebechy, bo bardzo fajnie tak jakby zamieszał pozycjami, trochę tak jak e, no taki jakiś wykwintny zawodnik Muay Thai, podnosił wysoko te kolana, zmieniał pozycję i gdzieś tam w tych ciachach się trochę pogubiłem i tą obrotówkę wyłapałem, aczkolwiek tak to chyba, chyba niczym mnie nie zaskoczył.
No to było kolejne no, widowiskowe zwycięstwo w twoim stylu. Powiedz już, wiadomo, po walce to jest trochę za, za szybko, ale ile chciałbyś w ogóle stoczyć walk w tym roku? I myślisz, co będzie dalej? No bo nie da się ukryć, że wielu kibiców widziałoby cię w K S W i ty jesteś gdzieś na topie tych listy takich perspektywicznych zawodników e, kogucich, których kibice by chcieli.
Bardzo mnie to cieszy i to jest coś, co jakby w dużej mierze jest budujące. Aczkolwiek, żeby jakby nie powtarzać się w kółko i gdzieś tam w wywiadach tego samego, no ja jestem otwarty na wszystko i tak jakby trzeba też zrozumieć w dużej mierze, że, że to jest nasza praca i oczywiście te pieniądze może gdzieś są, gdzieś są drugorzędne, aczkolwiek no, trzeba to rozpatrywać na, na wiele różnych aspektów.
Money, money, money.
Ja nie ukrywam, że moją tak jakby finalną destynacją, czymś, o czym marzę, jest U F C, walki gdzieś po prostu za granicą. I trzeba gdzieś tam tak te wszystkie klocuszki poukładać, żeby mieć do tego jak najlepszą drogę. Teraz, decydując się na pójście do K S W, oczywiście może po tej walce przyjdzie jakaś oferta, która będzie game changerem i ją rozpatrzymy, ale na ten moment, bazując na tym, co już nam przedstawiono, oczy-, oczywiście zyskałbym to, że walczyłbym pod egidą K S W, zarobiłbym niewiele więcej niż tutaj, no i w pewien sposób, nie da się ukryć, kontraktowo byłbym zablokowany.
Ale była już jakaś propozycja?
Tak, tak, była. Miałem się, jakby miałem. K S W wyraziło, złożyło propozycję, żebym na gali w tamtym roku, bodajże w dwudziestego pierwszego października ona pierwotnie miała być w Ostrawie, finalnie odbyła się w Gliwicach, miałem się bić z Tobiaszem Le, ale właśnie no, trzeba to rozpatrzeć na to trochę szerzej, jednak K S W wiążesz się z nimi kontraktowo, no i, i jesteś z nimi na wyłączność i w przypadku jakiejś, nie wiem, propozycji z zagranicy jestem zablokowany, a z Hybrid mam stosunki takie, że zarabiam podobne pieniądze, jeżeli, jakie byłyby w K S W, a w przypadku jakiejś zagranicznej propozycji podejrzewam, że z-, chłopaki z, jakby by mnie wypuścili i, i gdzieś tam miałbym na to szansę. Nie wiem, nie, nie chcę teraz jakoś podejmować jakiejś decyzji, mówić o tym, to wszystko zależy od propozycji.
A gdyby się pojawiła propozycja K S W Przemek Górny rewanż? On, on chce bardzo e, walki na K S W, więc ty masz serię zwycięstw, może coś?
Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, przez pewien czas jego postać mnie trochę śmieszyła. Teraz nie chcę już nawet jakby zabierać głosu i dawać mu atencji. Troszeczkę role się odwróciły.
Tak, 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 tylko.
Troszeczkę... Opa! Wracając, troszeczkę role się odwróciły. Patryk sugerował mi, że wygrywam z ogórkami i, i mam na ten rewanż zasłużyć. Myślę, że moje dwie ostatnie wiktorie i sposób tych zwycięstw trochę tą proporcję, e, odwróciły do góry nogami i teraz on musiałby na to zasłużyć. Od naszej walki w marcu nie walczył, więc myślę, że szkoda. Jak powiedział kiedyś <laughs> kandydat na prezydenta R P Zbyszek Stonoga, szkoda strzępić ryja. <laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.